Zgodzicie się ze mną zapewne, że świat stał się za gorący, że za dużo w nim też gorących, nienawistnych, egoistycznych uczuć, że za dużo pożarów, za dużo wojen i dotyczy to zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Choć przypisywane jest na ogół tak zwanej męskiej archetypowej energii. W związku z tym chcę się podzielić z wami taką intencją, intencją kierowaną z kolei do archetypowej kobiecej energii, tak aby dążyć tu do jakiegoś wyrównania. Brzmi to następująco. Niech odetchnie świat kobietą, wodą żywą, nocą cichą, mgłą kojącą i przestrzenią. Niech w jej chłodnych dłoniach usną chciwość, gniew, gorycz i pycha. Niech kobietą świat oddycha.